Wśród zarzutów, które siłowo przejęta prokuratura chce postawić byłemu szefowi resortu sprawiedliwości, jest między innymi bardzo ciężki zarzut założenia i kierowania zorganizowaną grupą przestępczą. Podwładni Waldemara Żurka oskarżają go również o to, że przekazał środki z Funduszu Sprawiedliwości na remont budynku prokuratury. No tylko, że jak wskazał minister, takie wydanie tych pieniędzy było zgodne z ustawą, a poza tym żadna złotówka nigdy nie wylądowała na jego koncie.
To jest chyba jedyny taki przypadek, który zna świat. Kiedy był Robin Hood, zabierał pieniądze, dawał biednym, ale przekazywanie pieniędzy z jednego rachunku na drugi w ramach jednego ministerstwa, to przecież i mówienie, że to jest przywłaszczenie, no to, to i wmawianie ludziom, którzy nie znają szczegółów, że, że przywłaszczyliśmy takie pieniądze, to pokazuje, z kim mamy do czynienia.
Dla obecnej władzy zemsta jest priorytetem. Oni już mają swoją rzeczywistość, w której nie potrzeba żadnego procesu. Wystarczy jedynie ich głosowanie, które ma decydować, kto jest przestępcą, a kto nie.
Według tego wniosku może być przestępcą zaraz po tym, gdy usłyszy zarzuty. Żeby mógł dochodzić swojego, swoich...
Czy będzie wtedy podejrzanym o przestępstwo formalnie?
Gdyby, nie, to już ktoś, kto jest podejrzany, to jest przestępcą.
No właśnie tak, panie pośle, nie jest. Bo o tym, kto jest przestępcą, decyduje dopiero sąd. Ale politycy obecnej ekipy mają już skrupulatnie rozpisany plan, według którego zemsta na Zbigniewie Ziobro jest wręcz ich celem życia, co wprost przyznał minister finansów.
Są takie chwile, dla których się żyje i z, ja z, z całą pewnością mi ręka nie, nie zadrży.